Witajcie kochani w drugim zadaniu. Mamy tutaj do policzenia masę ciała, którego ciężar wynosi 4 kN. Pozwoliłem sobie wypisać dane. FG równa się 4 kN i G przyjmujemy, że jest to 10 N przez kilogram. Wzór, jak doskonale pamiętacie, na ciężar to jest FG równa się M razy G. Zapiszmy go sobie, bo będziemy musieli go przekształcić. FG równa się M razy G. No i w szukanych mamy masę ciała. Masę oznaczamy literką M i to jest znak zapytania. Kochani, albo musimy tak przekształcić ten wzór, żeby otrzymać naszą masę. Ja podawałem gotowy już wzór. Wiemy, że masa równa się FG, czyli ciężar ciała, podzielone przez G, czyli przyspieszenie ziemskie. Jak go wyprowadzić? Nie będę tutaj go pokazywał. Jest to bardzo proste przekształcenie, ale nie to jest naszym tematem. Tutaj mamy wartość ciężaru ciała jako 4 kN. Zobaczmy, musimy tutaj zamienić to na newtony. FG mamy 4 kN. Jak doskonale pamiętacie, przedrostek kilo oznacza, że mnożymy razy 1000, czyli mamy równa się 4 razy 1000. Ten 1000 zastępujemy tutaj, ten przedrostek kilo oznacza 1000, czyli 4 razy 1000 newtonów. No 4 razy 1000 to 4000 newtonów. No i cóż, podstawiamy do naszego wzoru na masę. Spójrzcie, jest to ten wzór przekształcony, czyli mamy masa równa się kreska ułamkowa. Nasz ciężar podstawiony w newtonach to 4000 newtonów, 4000 newtonów podzielone przez 10 newtonów przez kilogram. 10 newtonów przez kilogram. Tutaj mamy łatwe dzielenie, wystarczy tylko uprościć jedno 0 i wychodzi, że jest to 400. Podejrzewamy, że jest to w kilogramach, ale musimy sobie to udowodnić, czyli rozpisać jednostki. Spójrzcie proszę, mamy newton podzielony przez newton przez kilogram, czyli tak jakby liczbę podzieloną przez ułamek. Możemy to zastąpić mnożeniem, odwracając ten ułamek, zamieniając licznik z mianownikiem. Czyli mamy kreskę ułamkową, ten newton to jest, idzie do licznika, a tutaj mamy odwrócony ten ułamek, czyli kilogram przez newton, bo zastępujemy dzielenie mnożeniem. Widzimy, że newtony się upraszczają i zostaje nam sam kilogram I bardzo dobrze, jeśli masa wyjdzie nam w kilogramach, możemy zapisać naszą odpowiedź, czyli masa naszego ciała wynosi 400 kilogramów. Dziękuję i pozdrawiam.